Dzięki. To jest jakaś machczyniba. I tam, bo tam żołnierz mówi normalnie thanks for the aid. No to ktoś przerobił na thanks for the AIDS.
<laughs> Niezłe.
Kurde. Głupi durny szpieg.
You had one job! Miałeś jedno zadanie.
Tak.
Nie dać się zlepić.
No wiem o tym. No wiem o tym. Właśnie to jest najgorsze. I ten głupi oczywiście szpieg musiał mnie załatwić.
Nie powinieneś dać się szpiegować, powinieneś mieć włączony NordVPN.
Mhm.
Wink, wink.
Tak. O Jezu. Znaczy nie wiem, czy to do VPN, ale wiem, że teraz już słyszałem, że jakiś jeden z tych VPN-ów okazało się, że użytkownikom dane sprzedaje. Dla niby coś.
A.
Dobrze ci tak, szpiegu.
Jakby co, to nagrywam, nie?
Mhm. No i...